Siemanko, to ja, Bianka. Dzisiaj jesteśmy w Adopt Me. Grałam już tam chwilę sobie, żeby odblok odblokować właśnie jajko. Wiem, że tam coś tam będzie, bo już sobie tak chwilę tam grałam, ale dołączamy. To dołączamy, dołączamy, żeby nie było. No, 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 szybciej. Adopt Me. Już widzę po tym, po tym, po, po, po tym, po tym tu, wiecie, tym, że będzie uratowa. Dobra, już wiem. Tutaj jesteśmy i coś tam sobie tutaj narobiłam i tak dalej. Już sobie odebrałam i tutaj odebrałam sobie jajko. To to jajko. Teraz czekajcie, muszę zostawić na polski, znaczy nie. Um, ustawienia na to klawisz, klawisz. Co to mi jajko zrobić? No, dobra. Idziemy tu. Nie rozumiem tej gry trochę. Co ten domek zielony? Ja nie lubię zielonego. To to tak. Coś mi może nie robi. Play. Nie rozumiem. Nie. Click edit online cake. Nie rozumiem. Miało być na polsku. Co start. Co to ma być? Dobra. Co tu mam robić z tym jajkiem? Dobra, idziemy tu. No, idziemy, idziemy szybciej. Jest tu jakieś auto. Uzbieram sobie też monetki, żeby nie było pieniążki można kupić. Tu, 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 tu mamy melodii. I, i tutaj. A, kanapka, proszę. Dam tu kanapkę. To to. Mm, nie. A tu jest jakaś mała dziewczynka. Uuu, choinka. Jakie to są piękne. To trzeba zrobić. Ja to chcę. Ja chcę. To wygląda jak kurowa. Ale ja bym chciała drinki. Słuchajcie. No, ja to mam. Hop, chodź jajeczko. Ona skacze za mną. Co tu trzeba robić? Bo ja nie wiem.
Jaką ona ma piękną pilkę. Jaka ona piękna. Jakie one piękne mają. I tu to Święty Mikołaj. I to siedemdziesiąt. Yy, ale no, ja bym chciała coś do jeżdżenia. A to ile kosztuje to duże? To duże ile kosztuje? No, o! No chcesz jeść. No wiem. Tu, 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 tu. Mhm. No dobra, kupimy ten malutki. Tu. A, coś takiego. A to będzie chyba na interesuje. Co to? No nie wiem, ale weźmiemy. No to czekajcie. O nie, tutaj mamy baby. Patrz, tutaj mamy dzieci, a tam są dorosłe. Tak, to tu było. O, chcesz spać. O, to pierwsze chodź, idziemy się nakarmić. O, mamy nawigację. O, nie fajnie, tylko żeby... Czy coś mam do jeżdżenia? Cześć. A tu co to? A, jeździliśmy dobra. Chodź, jajko, wezmę cię na hopkę. Chodź, wezmę cię na jajko. Coś idziemy. O, coś do jeżdżenia nie. Coś auto. Tu, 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 tu. Takie fajne. To mam tylko jedno. No chodź, chodź. O, tam chyba było auto. Ale pierwsze jedzenie.
So come and play with me out in the sunlight.
Róż. To
In a couple years, we'll look back and say, this was the moment we found our place, yeah.
O.
In a couple years, we'll have come so far, but I hope we don't forget who we are.
Ja sobie o. Tylko ci coś
The days they flash, they rush by.
zrobię ci.
So come, let's run, let's dance, let's fly high. I know it won't always be this way.
No to. To, to.
So come and play with me out in the sunlight. Come and dance with me and it'll feel Take a chance, come and dance along with everyone.
Fajna ta gra, fajna. Chyba gram Tego Dobrze, no to idziemy na to.
Our journey's only just
Nie,
begun.
okej, tutaj jajko tutaj.
Spent so many years thinking about the day, the day our lives changed.
O, o, teraz na pierwsze co
Hope we'll be okay. Spent so many years looking to the stars, wishing that we don't forget who we are.
to damy ananas. Dobra, dajemy.
The days they flash, they fly by. So come take my hand and look to the sky.
Dobra, okej. Okay.
I know it won't always be this way.
Tu chyba dajemy.
So come and play with me out in the sunlight.
Chodź,
Come and dance with me and it'll feel alright.
Uuu, chyba potrzebuję mycia to jajko.
Take a chance, come and dance along with everyone.
Chyba
Our journey's only just begun.
O, ile można czekać, aż się wyśpię? Pierwsze. Tutaj mamy...
Play with me,
Proszę, takie B.
dance with me.
To nie jest jajko. Już idzie.
So take a chance, come and dance. Take a chance and come dance. Take a chance, take a chance, take a chance.
O kurczę, ile to trzeba zrobić?
So come and play with me out in the sunlight. Come and dance with me and it'll feel
Pierwsze idziemy się wyspać i myć. Ale, a może pierwsze do szkoły? Tu? No ale nie. No idę. Idę tam. O, czy tam będzie jedzenie? Może tam będzie jedzenie. Idziemy tu, bo tu jest taka filiżanka. Proszę. Proszę. No. Mam to jedzenie, mam. To, to chodź, pierwsze się wyśpię. Chodź, chodź. Tu, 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 tu. Fajna ta gra, aż mnie uspokaja, tak relaksuje. A czy jest kotek? Jakby był kotek, to był pięknie. A drugi mówi, a co? Gdzie jest szkoła? Czekajcie, idziemy do szkoły. O nie, o, tu jest A B C. Przedszkole chyba to będzie. Tu, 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 tu. O, a tu co jest? O, do spanka. Idealnie, to tu damy. La, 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 la. Jeszcze potrzebuję mycia. Tu chyba prysznica nie ma. Dobrze? Nie.
O, dostaję tylko to. No chodź. Chodź. Chodź, siej. Siej. Jejko. Idzie. Nie. Koniec. No chodź. Jest tu chociaż do mycia, czy nie? Czy raczej nie? Tu mamy jakieś inne. Tutaj mamy chyba, nie wiem. No nie wiem. Nie wiem, chyba nie ma mycia. Ale jak jest... O, czekajcie, coś dostałam. Hej, fajna. O, mamy trzydzieści mleka. A. Dobra, chodź, dam ci jeść. Dam ci jeść. Hop. Tak, proszę. O, aha, czyli ja mój pizzę to jest jeszcze. Co to? Co się stało? Mam kotka, jaki piękny! Patrzcie, jaki piękny kotek! Wiedzieli, że tu jest KittyBiani. Ha! Widzicie? Jakiś ty piękny. Jak ja bym tu teraz pogłaskała tak realistycznym życiu. Chodź. Czy mogę na tobie jeździć sto trzydzieści Robux? A tyle nie mam. To mi haker. Ale tutaj gdzieś było coś, wiem, z tego, że um, można było kupić auto, co widziałam. Czekajcie. To było gdzieś tu, czy tam. No nie. Tu, tu, tu. Nie, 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 nie. A gdzie mnie to prowadzi? No sprawdzimy. A, ja nie umyłam. Ja nie umyłam przecież tego jajka. O, tam nas prowadzi. Okej. Hoppa, hoppa, up. Chodź, kotku. Ciekawe, czy można cię nazwać. I co? Tu mi każe? O, czekajcie, porozmawiamy. Hejka, putu, pu, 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 pu. Nie wiem. Czekajcie, gdzie jest myszka, bo zgubiłam myszkę. A, tu nie widać myszki, dobra. To bez sensu. A tu co? O, można kupić. Można kupić. Nie mam peta. Za Robux można kupić. Dobra. To chodź, kotku. To my idziemy tu. O, coś kolejnego tam. Czekajcie. Chodź.
O, już mam dwieście dolarów. Dolarów. O, tam mamy. No to coś idziemy kupić. Okej. Ale jest piękny ten kotek. Taki szary, co na moim profilu. Mhm. Wow, ile a. Patrz, kotku. No to jest tak. Ile? czterysta. Auto na pewno drogie, co? Tysiąc już jest. Tam mamy trzysta, ale ja nie. A taki malutki? siedemdziesiąt pięć. Okej. Kupujemy. Chcemy różowy. Pięć. Chodź, kotku, idziemy jechać. Zwiedzamy sobie miasto. Będziemy zwiedzać. Tu, tu, tu. O, mam kolejne coś. Nowy ogród. Wow, widzicie? Ja umiem się opiekować. <laughs> O, mam kolejne. To jest to. No, no, to nie wiem. Tutaj pum, pum, pam. Okej, no chodź. Teraz mamy tutaj o i jedziemy. Chodź, kotku, jedziemy. U, trudno się jeździ, ale jest okej. Eee, u, okej. Jedziemy, kotku. Tu, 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 tu. O, czekajcie, idziemy do lasu. Bo chcę do lasu, mój kotek. Tu, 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 tu. No gdzie jest ten las? I co tu? O, wow, patrzcie. Jest mój kotek. O, a teraz chcę kotku. Kotku, gdzie jesteś? Kotku, o, tu jest. Chodź. Chodź, tu usiądź. Nie, tu mamy chyba. O, tutaj będzie tak, a tutaj... Dobra, widzicie, i pięknie się śpi. <laughs> Dobra, tu śpimy, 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 śpimy. A jeszcze śpię. O. Dobra, dobra. Kotek jeszcze ma kemping. Ciekawe, czy można cię nazwać. Ja bym cię nazwała, nazwałabym cię, nazwałabym cię, nazwałabym cię, nazwałabym cię, nie wiem. Nie wiem. No to napiszcie imiona dla kotka w komentarzach, a teraz ja się z wami żegnam. Pa, pa!